Dzień dobry, witam na kanale Selaz Marine z pokładu mojej łódki Mad Max. Dzisiaj szukamy łódki kabinowej z silnikiem zaburtowym, z miejscem na toaletę, takiej, która by miała pełne bimini, zamykany namiot i cena powinna być maksymalna około stu tysięcy złotych. Tutaj zaraz zobaczycie film, link do filmu, gdzie szukaliśmy takiej łódki do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Zapraszam Was serdecznie. Poszukiwania oczywiście zaczynam od naszego portalu O L X, bo to jest jedyny sensowny portal, w którym można znaleźć łódkę. Nie ma tutaj takich rzeczy jak, wiecie, silnik zaburtowy, stacjonarny, szerokość, długość łódki. To jest taki brakujący puzzle w tych naszych wyszukiwarkach polskich, że tego nie ma i tutaj się łatwiej szuka, ale dobra. Pierwsza łódka, która spełniłaby nasze wszystkie warunki, bo ja już się wcześniej przygotowałem, jest taka łódź motorowa Ocean Master pięćset siedemdziesiąt. Wchodzimy w nią tutaj i na podstawie tych foteczek zobaczymy, że ma już silnik zaburtowy, pierwszy warunek jest spełniony. Ma na pewno pełne bimini, bo ja tą łódkę znam tutaj, bo ona pływa po, po zalewie. Ma nawet drugi silnik zapasowy, gdyby ten wam klęknął. Może miał jakiś poprzednik, właściciel miał może przygody z tą łódką, stąd takie za-, zabezpieczenie. Jest bimini i tam jest miejsce w środku na toaletę. Jestem tego pewien. Taką chemiczną toaletę, czyli łódeczka za osiemdziesiąt siedem i, osiemdziesiąt siedem tysięcy spełnia warunki. Następną łódką, którą tutaj widziałem, to jest, słuchajcie, taka piękna Galia, siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Silnik zaburtowy Yamaszki, ma kabinkę, w którą możecie sobie na pewno włożyć toaletę chemiczną. Zaraz zobaczymy, czy tutaj, tutaj pan sprzedaje ją razem z przyczepą. trzysta czterdzieści jeden godzin. Jakbym szukał, pokusiłbym się, aby tam pojechać. W skład ceny wchodzi też przyczepa, czyli rewelacja, czyli zestaw z przyczepą siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Nie widzę tutaj tego bimini rozłożonego, więc nie wiem, czy ma to bimini. To jest piękna Galia sześćset dwadzieścia, zobaczcie. Ma miejsce na, na toaletę, tutaj, tutaj, tu, tutaj wkładzie sobie tą toaletę. W miarę wygląda, ma, ma bardzo fajny silnik Johnsona założony, jest do sprzedania chyba z tą przyczepą. dwa tysiące ósmy rok, silnik Johnson sto czterdzieści, z dwa tysiące szóstego roku, przepraszam, w bardzo dobrym stanie. Słuchajcie, myślę, że można się pokusić. Tutaj była, zobaczcie, tutaj jest, tutaj jest kolejny Day Cruiser, to jest Askeladden sześćset pięć Explorer, siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych, ma bimini, ma przyczepę, ma silnik zaburtowy. Na pewno w takiej łódce tutaj sobie wstawicie toaletę chemiczną pod, yy, pod ten materac. Czyli spełnia nasze wszystkie tu warunki. Ładnie łódka wygląda na zdjęciach. Warto pojechać i zobaczyć. Co tutaj pisze o niej pan?
sto piętnastokonny dwusuwowy Mariner, nie mamy ile jest godzin, nie wiemy, do, z przyczepą plus dziesięć tysięcy, czyli macie za osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych, macie łódkę w komplecie. Yy, większy wybór oczywiście jest, jeżeli sobie do stu tysięcy poszukacie silników stacjonarnych. Tu jest taka łódka Four Winds dwa trzy osiem, ona jest bajerancka, przepiękna, bo ja ją miałem, taką samą łódkę. Tu ma tutaj, tutaj pan odnowił wszystkie tapicerki i widać, że jest bardzo ładnie wygląda. Tapicerki są w skórze. To nie jest oryginalna deska, bo ona miała taką starą deskę jak duży Fiat. Tutaj pan to musiał zrobić. Bardzo fajnie to wygląda. Kupę kasy jest w to włożone, bo to już widać. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych człowiek chcą za, chcą za tą łódkę. Jeżeli komuś nie przeszkadza, że to jest silnik stacjonarny i znajdzie sobie mechanika, który będzie mu to serwisował, bo to już jest naprawdę stara łódka. Ja strzelam, tutaj nie ma rocznika, ale strzelam, że to jest ten silnik i tak dalej, to jest kadłub z lat dziewięćdziesiątych albo późne osiemdziesiąte, wczesne dziewięćdziesiąte, ale widać, że łódka jest przepięknie zrobiona. Spełnia wszystkie warunki wasze, oprócz tego, że ma silnik stacjonarny. Ma bardzo nowe, ładne bimini. Ma niestety silnik, <laughs> silnik stacjonarny. Ma na pewno osobne pomieszczenie na, na toaletę. Tu nie ma tego na zdjęciu, ale ja wiem, że ma, bo ja taką łódką pływałem. Słuchajcie, ale co odkryłem? Większość z tych łódzi w silnikach zaburtowych to jest łódki ściągane z, z Norwegii. A więc idźmy sobie na portal norweski, Finno, i tam sobie zobaczymy, co możemy kupić w tych pieniądzach. Zakładamy, że jedna korona to jest trzydzieści pięć groszy. Jedna uwaga, do tej kwoty musicie doliczyć dwadzieścia trzy procent V A T u, jeden przecinek osiem procent cła i myślę, że od pięciu do siedmiu tysięcy złotych za transport, w zależności czy jak firma spedycyjna wraca i ma wolne miejsce, czy to jest transport indywidualny, czy sami polecicie. Nie mam pojęcia, musicie sobie sami to skalkulować. Czyli, czyli tutaj macie za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, co jest nic innego jak sześćdziesiąt trzy tysiące złotych, czyli załóżmy sześć dyszek, macie przepiękną łódkę. Macie przepiękną łódkę z silnikiem zaburtowym, ze Suzą. Zaraz wam powiem, ile ona ma. sto czterdzieści koni Suza. Macie tutaj toaletę tak zamontowaną już fachową. Macie tutaj na sto procent, na sto procent tutaj macie, e, bimini, bo w Norwegii tylko z bimini. Myślę, że jest dobrze, myślę, że jest dobrze utrzymana. Więc tutaj wychodzi wam sześćdziesiąt tysięcy plus te dwadzieścia pięć procent to jest jakieś piętnaście. No to macie tutaj już siedemdziesiąt pięć, transport osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. E, to samo, takiej w Polsce nie znajdziecie, może, może podobną. Dlaczego namawiam do kupna na, na tych portalach zagranicznych?
Ano słuchajcie, dlatego, że tam jest większy wybór tych łódek. Tutaj mamy jakąś Ibizę dwadzieścia trzy Weekender. Ibiza to jest bardzo znana marka w Norwegii, w Skandynawii. Nie przejmujcie się, że tego nie ma w Polsce, to na pewno funkcjonuje za granicą. Nie wiem, jaki tu jest silnik. Fajnie wygląda, Bimini, duża łódka, silnik jest tutaj stacjonarny. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Co tutaj mamy? Mamy jakieś, mamy tutaj umywalkę na pokładzie. Silnik jest Volvo Penta, chyba najlepszy z tych wszystkich dieselek to jest. To jest dieslowy silnik Volvo Penta, więc można tutaj śmiało. Są, są, są serwisy i części do niego są u nas w kraju. Porównując tutaj te dwa portale, norweski i polski, możemy śmiało powiedzieć, tutaj jest kolejna łódka za dwieście, to już też jest troszeczkę za drogo, dwieście sześćdziesiąt, ale tu jest piękny Jan Marin dwieście trzydzieści tysięcy. Policzmy to sobie szybciutko. dwieście trzydzieści razy zero trzydzieści pięć to jest, kochani, osiemdziesiąt tysięcy, do tego plus dwadzieścia pięć procent na opłaty, to już mamy sto jeden tysięcy i do tego transport to będzie jakieś sto dziesięć tysięcy złotych. Za sto dziesięć tysięcy złotych możecie mieć tego Jan, Jamarina, Jamarina pod domem. Zobaczmy, jak on wygląda. Wygląda kozacko. <laughs> Ma tutaj bardzo fajne bimini. Flaga norweska pewnie w cenie. Piękna Yamaha. Fajny tek oryginalny. Ładne to w środku. Naprawdę jest, jest kabinka. On jest bardzo podobny do Beli. Nie wiem, czy tutaj można toaletę, tu można wyrzucić to jedno i wstawić chemiczną toaletę. Czyli spełnia nasze wszystkie, słuchajcie, tu warunki. Bardzo fajnie utrzymana. Kolejną łódką z silnikiem zaburtowym jest tutaj Flipper pięćset dwadzieścia, który spełnia nasze wszystkie wa- warunki. Ma bimini, ma duży środek, ma miejsce na toaletę w środku na pewno i dodatkowo ma silnik zaburtowy, czyli z Merkurego, czyli spełnia nasze wszystkie warunki. To jest pięćdziesięciokonny silnik. Cena takiej łódki to jest, moi drodzy, sto trzydzieści tysięcy. Szybki kalkulator. sto trzydzieści tysięcy razy zero trzydzieści pięć plus dwadzieścia pięć procent to jest już macie jakieś tam pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem tysięcy plus dycha transport, sześćdziesiąt siedem tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy maksa, macie dwa tysiące dziewiąty rocznik, yy, zaburtówkę, która spełnia wszystkie nasze tu warunki. Podobny tutaj, tutaj jest Flipper za sto sześćdziesiąt osiem, ale on jest większy, to jest sześćset trzydzieści. Bardzo fajnie wygląda. Duża łódź, sześćset trzydzieści to już jest naprawdę duża łódka. I tutaj będzie cena jakieś, ze wszystkim tutaj się zmieścicie w jakiejś kwocie mniej więcej tam strzelam z, z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie będę dalej szedł, chociaż mógłbym w nieskończoność, bo ja uwielbiam gonić tego króliczka. Jak jeszcze to nie jest mój króliczek, za którego nie płacę, to już jest w ogóle. To jest stupiętnastokonny Mercury Optimax.
Słuchajcie, reasumując, no tu jest ta Galia, dwa tysiące ósmy rocznik Galia, no to jest przepiękna, po prostu ona jest przepiękna. Yy, ma bimini, ma kabinkę, w której wejdzie toaleta, ma silnik zaburtowy, no spełnia wasze wszystkie warunki i wychodzi ona, toaletę ma tutaj włożoną, widzicie, jak wkłada tu toaletę? I tutaj wychodzi ona nam sto czterdzieści, szybki kalkulator, no to też będzie jakieś tam yy, parę groszy, sto czterdzieści razy zero przecinek trzydzieści pięć plus dwadzieścia pięć procent to macie sześćdziesiąt trzy tysiące, to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy na gotowo ta łódka. Podsumowując, można w Polsce znaleźć do stu tysięcy złotych łódź kabinową z silnikiem zaburtowym, z miejscem na toaletę oraz zamykanym bimini. Będzie to łódka o długości około pięciu i pół do sześciu metrów. Dodatkowo można znaleźć w Polsce łódź większą, dużo większą, z, z silnikiem stacjonarnym, ale będzie ona wiekowo troszeczkę starsza niż te z silnikami zaburtowymi i będzie to przeważnie jakiś import z U S A. Natomiast za granicą, mówię tutaj głównie o portalach skandynawskich, w Norwegii można znaleźć ogromne ilości łodzi, ale pamiętajcie, że tam trzeba doliczyć sobie cło, V A T plus transport, ale wybór jest tam, strzelam, pięćdziesięciokrotnie większy niż w Polsce. W Szwecji wybór jest również dużo, dużo większy niż w Polsce. I tutaj doliczamy tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie transport. Jeżeli uważacie, że ta wiedza tajemna, którą się podzieliłem, jest warta lajka i suba, to poproszę o to. Pozwoli to wywindować ten film do góry i wszyscy poznają tą wiedzę, aby mogli z niej skorzystać. Dzięki serdeczne. Za dwa tygodnie film o łodziach do dwustu tysięcy złotych.